Jak dbać o bezpieczeństwo komputera i danych? Pliki, które przechowujesz, nieważne czy to są zdjęcia rodzinne, czy dane z pracy, czy ważne hasła, to wszystko jest cenne. Niestety zdarza się tak, że mogą wpaść w niepowołane ręce albo ulec uszkodzeniu. Dlatego pokażę Ci siedem prostych, skutecznych sposobów, jak zwiększyć bezpieczeństwo Twojego sprzętu. Po pierwsze, oprogramowanie antywirusowe. Nawet darmowe, jeśli tylko regularnie go aktualizujesz i skanujesz pliki. Natomiast płatne wersje oferują dodatkowe opcje, jak Firewall, V P N czy ochrona transakcji bankowych. Ale pamiętaj, nawet Windows Defender jest dużo lepszy niż całkowity brak ochrony. Numer dwa. Pobieranie plików. Ściągaj tylko i wyłącznie pliki z zaufanych stron. Jeśli wyskakuje Ci komunikat, że strona nie jest bezpieczna, to lepiej poszukać innej. A nawet jeśli źródło wydaje się legalne, pamiętaj, żeby przeskanować wybrany plik. trzy. Instalacja programów. Uważaj, co instalujesz, na co się zgadzasz i czytaj wszystkie komunikaty podczas instalacji. Dużo programów dorzuca reklamy, niepotrzebne narzędzia i wtyczki. Numer cztery. Publiczne Wi-Fi. Unikaj logowania się do banków w publicznych miejscach, takich jak na przykład galerie, pociąg czy kawiarnie, które mają dostępne otwarte Wi-Fi. A jeśli już musisz skorzystać z publicznej sieci, to użyj V P N-a, aby szyfrować swoje połączenie. pięć. Aktualizacje. System oraz programy aktualizuj na bieżąco. Stare systemy takie jak Windows X P to otwarte drzwi dla hakerów. sześć. Firewall. Zapora sieciowa sprawdza, które aplikacje chcą skorzystać z internetu i potrafi zablokować podejrzane próby włamania. No i numer siedem. Silne hasła. Znacznie lepiej skorzystać z domyślnej propozycji proponowanej przez przeglądarkę. Twoje hasło powinno mieć minimum dwanaście znaków, duże i małe litery, cyfry oraz znaki specjalne. A najlepiej, gdy każde konto ma inne hasło. A żeby nie pogubić się z tymi wszystkimi hasłami, to używaj po prostu menadżera haseł. Jak widzisz, większość z tych kroków nie wymaga żadnej specjalistycznej wiedzy. Wystarczy odrobina uwagi i systematyczności, żeby Twoje dane były znacznie bezpieczniejsze. A teraz pytanie do Ciebie, drogi widzu. Czy stosujesz te wszystkie zasady? Nie zapomnij też zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, aby nie przegapić kolejnej części.